Ach, niedobrze, już jestem spóźniony.
Niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków. Pomogę.
Jak to będzie wyglądało, jak ksiądz będzie toboły nosił?
A jak to będzie wyglądało, jak wikary nie pomoże drugiemu człowiekowi?
A ksiądz się gdzieś nie śpieszył?
Wie pani, co mówią. Jak się śpieszyć, to powoli. Pani dyrektor, jak miałem nie pomóc kobiecie na drodze? Jeszcze z ciężkim koszem.
Za każdym razem, jak się ksiądz spóźnia, słyszę, że komuś trzeba było pomóc.
Bo to prawda, pani...
Jeśli jeszcze raz się ksiądz spóźni, będę musiała napisać do kurii. Przykro mi, ale...
Przepraszam bardzo, ale akurat przechodziłam pod oknem i usłyszałam. Chciałam tylko pokazać, że usprawiedliwienie księdza dobrodzieja ma ręce i nogi i brzuch.
To może ja pójdę wreszcie do uczniów.